Widziałam wczoraj w Dla Ciebie, jak dziewczyna sprawdzała, jak brzmi Podsiadło i Salah w tym głosie, a że jestem też w nim zakochana, to dzisiaj sprawdzimy, jak brzmią moje piosenki. Wybierzemy sobie trzy e, moje ulubione i je sobie sprawdzimy. Pierwszy ogień idzie wiosenny bez i... Dajmy tu do rana. Nie chcę być sama znowu, wszystko dzisiaj mówi mi się. Jestem też giga ciekawa, jak będzie brzmiał wstęp z W siódmym niebie, bo on jest taki bardzo spokojny i bardzo takim e, ładnym głosikiem zaśpiewany, więc sprawdźmy to. Miałam sen, w którym tak banalnie zakochałam się, tak niepoważnie, lekko mi. Rozprawdźmy jeszcze Shake, bo wiem, że to jest wasza ulubiona TikTokowa piosenka, więc e, trzeci strzał Shake i mam nadzieję, że jakkolwiek będzie brzmiało to choć trochę lepiej. Biorę i luz, nabiera sensu każdy chcę lato coraz więcej czuję teraz smak, nasz ulubiony shake od tak. Tragedia.